Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Tradycyjnie y, zaczynam transmisję dwie trzy minuty przed zapowiedzianym czasem, żeby każdy dostał powiadomienie na Facebooku swoim. No i dzisiaj wyjątkowo z racji tego, że mamy długi weekend mm, i, i z racji tego, że sporo osób dzisiaj nie pracuje albo są na różnych wyjazdach, y, przesunęłam troszkę naszą godzinę transmisji z ósmej trzydzieści na jedenastą. E, oczywiście dla osób, które nie będą mogły być na żywo, live jest do retransmisji, e, będzie obecny na stronie, więc zapraszam do, do odsłuchania, do obejrzenia go później. Witam serdecznie, o, fantastycznie. Cześć, cześć, cześć Bogusia, cześć Gabriela. Witajcie, witajcie. Poczekamy jeszcze chwilkę. Cześć Kasiu. <laughs> Dzisiaj bardzo szybki poranek u mnie. Cześć Ewa, cześć. O. Właśnie ktoś postanowił dzwonić do mnie, ale oddzwonię jak skończę. <clears throat> O, i mamy godzinę jedenastą. Słyszę dzwony za oknem. <laughs> Fantastycznie. Cześć Stanisław. Super, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Cześć, cześć. Napiszcie, kochani, tylko czy mnie dobrze słychać. Hej, hej. O, witam z Niemiec, tak, Ewa z Niemiec, fantastycznie. Stanisław pisze, że słychać dobrze, że jest ok. No to bardzo się cieszę. Dobrze, kochani, zaczniemy. Um, witam serdecznie wszystkich tych, którzy są teraz ze mną, osoby, które nie mogą być obecne na e, żywo na live'ie. Zapraszam do retransmisji wtedy, kiedy będziecie mieć chwilę wolnego czasu po pracy. E, ci, którzy mają długi, wolny weekend, e, to pewnie wykorzystują go maksymalnie. Dzisiaj u mnie taka dziwna pogoda, bardzo gorąco się zrobiło, bardzo parno. Być może się skończy jakąś burzą na wieczór, ale jest przyjemnie, można dzisiaj chodzić w krótkim rękawku, więc rewelacja, ja taką pogodę uwielbiam. Gdzieś tam przez chmury słońce się prze, przedziera, więc jest świetnie. Mam nadzieję, że u Was też. Yy... <laughs> Marta pisze, że nic nie słychać. Yy... Marto, chyba tylko u Ciebie, bo tutaj pozostałe osoby mi piszą, że jest ok. Potwierdźcie jeszcze proszę, że mnie słychać.
Napiszcie proszę tak, słychać, cokolwiek, tak żebym miała pewność, czy to tylko u Marty jakaś taka wyzwanie techniczne, czy... Cześć Renatko, cześć. Czy... Słychać, słychać. Dobra, Karolina napisała, że słychać, świetnie, fantastycznie. Dobrze, bardzo się cieszę. Słuchajcie, dziś przygotowałam temat y, związany ze y, zmianą y, swojego miejsca w życiu, y, a temat wypłynął na bazie przemyśleń ostatnich dni, y, kiedy ja przeprowadzam codziennie dużo rozmów, dużo follow-upów z osobami y, na różnym etapie swojego życia zawodowego. To są osoby, które działają w biznesie sieciowym, które działają w biznesie tradycyjnym i które nigdy z biznesem żadnym nie miały nic wspólnego, bo całe życie pracują na etacie. I w trakcie rozmów często przewijają się takie pytania, to znaczy tak, pokazuje się analiza w prawdziwych potrzeb i prawdziwych wyzwań w życiu zawodowym tych osób. Natomiast kiedy dochodzi o to, mój tata napisał słychać mama, czyli rozumiem, że mój syn też jest na, na moim live'ie, fantastycznie, <laughs> Ro, rodzinnie, bardzo rodzinnie, świetnie, dzięki. Jednym z głównych wyzwań osób na różnych etapach życia biznesowego jest moment podjęcia decyzji o tym, może tak, pierwszy moment taki kluczowy to jest uświadomienie sobie potrzeby zmiany. Bo dopóki my sobie tego nie uświadomimy, to nic się nie zadzieje. Czyli uświadom- ten moment, kiedy uświadamiamy sobie, że należy w swoim życiu dokonać zmian. Drugi kluczowy moment to jest podjęcie decyzji, że się zaczyna działać w kierunku tych zmian. Bez tych dwóch elementów żadna zmiana się nie zadzieje. Nie ma takiej możliwości. Samo się nie zrobi, za nas nikt tego nie zrobi. My decyzje podejmujemy samodzielnie w naszych głowach. I dlatego przygotowałam dzisiaj temat, że jeśli nie lubię miejsca, w którym jestem, to powinnam je zmienić, bo nie jestem drzewem. Nie zakorzeniłam się gdzieś, gdzie nie mogę po prostu się ruszyć. Mam wolność, mam wolność podejmowania decyzji, mam mnóstwo możliwości dostępnych dzisiaj, w dzisiejszym nowoczesnym świecie, offline'u czy online'u. I jeżeli mam poczucie, że gdzieś utknęłam, utknąłem, to trzeba dokonać zmiany. Oczywiście często zmiany nie są związane, przynajmniej na samym początku, z przyjemnościami. No, nawet mówi się w ten sposób, że y, zmiana boli. Dokonywanie zmian w swoim życiu jest odczuwalne, może być nawet bolesne. I dlatego przygotowałam dzisiaj taki temat, bo y, pytania dotyczące właśnie tego zakresu bardzo często ostatnio mi się pojawiają. I teraz, ja, te osoby, które mnie znają, wiedzą, kim jestem, te, które są ze mną po raz pierwszy, Nazywam się Maria Korczak, z zawodu jestem kosmetologiem i od dwunastu lat prowadzę swój salon kosmetologii w moim mieście, czyli w Słupsku. Natomiast nie jest to temat skierowany tylko do osób beauty, broń Boże. Zaraz powiem o wyzwaniach, co spowodowało, że co mnie zainspirowało do zmian w mojej pracy zawodowej i w moim codziennym życiu. Przede wszystkim ten live jest skierowany do osób, które być może jesteś osobą, która pracuje przez większość swojego życia na etacie i doszłaś, doszedłeś do takiego momentu swojego rozwoju zawodowego, sytuacji finansowej, że zrozumiałaś, zrozumiałeś, że nic więcej się być może nie wydarzy w Twojej pracy zawodowej. I albo ten etat musisz zmienić na inny, albo dokonać w ogóle jakiejś większej, innej zmiany w swoim życiu, żeby było inaczej i żeby było lepiej. I dzisiaj mój temat live'a chcę skierować do tak naprawdę dwóch grup ludzi. Z jednej strony do ludzi, którzy działają czy pracują na etacie, nigdy nie mieli nic wspólnego z biznesem sieciowym, a także do osób w biznesie tradycyjnym, czyli prowadzące swoje firmy na co dzień, ale też nie miały nigdy nic wspólnego z biznesem sieciowym i to będzie pierwsza grupa osób. Ale temat też ten chcę skierować do osób, które być może już jakiś czas działają w różnych biznesach sieciowych, miały styczność z różnymi firmami, ale w zasadzie są na samym, na takim samym etapie jak ta pierwsza grupa ludzi, czyli jak ludzie na etacie albo jak ludzie na, w biznesie, w którym utknęli w jakimś miejscu i nie wiedzą, co dalej ze sobą zrobić. I powiemy sobie za chwilkę, dlaczego tak może się dziać. Pierwsze, co kojarzy mi się, jeśli chodzi o etat, to jest to, że etat nam daje, etat daje nam określony zakres obowiązków, które musimy wykonywać. Wykonujemy je w określonym przedziale czasowym i pracując na tym etacie, załóżmy od ósmej do szesnastej, my po tej godzinie szesnastej z założenia mamy dla siebie sporo czasu. Ten czas jest powiedzmy dla nas, tak? Wychodzimy o szesnastej, zamykamy drzwi swojego biura, jakiejkolwiek pracy na etacie, w której działamy. Jesteśmy w domu, mamy czas dla siebie. Można już tak kolokwialnie to nazwać, że nic więcej nas nie interesuje, dopóki następnego dnia o ósmej nie przekroczymy progu firmy, w której mamy ten etat. Ale z czym to się wiąże? Wiąże się to z tym, że owszem, mamy z jednej strony tego czasu dla siebie sporo, więc można go wydatkować na dodatkowe zajęcia, na jakieś dodatkowe działania, na jakieś swoje hobby, na czas z rodziną, czas z dziećmi i tym podobne. Tylko coś, co tutaj szwankuje w tym zakresie, to bardzo często są finanse. Niewystarczające finanse.
Czy zgadzacie się ze mną? Jeżeli tak, napiszcie proszę kciuka w komentarzu albo serduszko, że faktycznie z doświadczenia, ze swojej wiedzy faktycznie tak jest, że na etacie mamy do czynienia z ograniczeniami finansowymi i ja to nazywam sufitem. Przychodzi taki moment w pracy na etacie, że dochodzimy do pewnego pułapu naszych zarobków, ewentualnych nawet naszych podwyżek, jeżeli je mieliśmy wcześniej, i jest sufit, jest granica, której nie przekroczymy, bo nie pozwoli nam na to sytuacja w firmie finansowa, bo nie pozwoli nam na to szef, bo szef ma zupełnie inną wizję zarabiania i utrzymania pracownika. To też oczywiście różnie wygląda w różnych firmach w zależności od szefa tak naprawdę i od możliwości finansowych firmy. No ale nie oszukujmy się, ta granica jest w którymś momencie. Nie będziemy zarabiać na etacie bez końca. My możemy też być na jakiejś dodatkowej premii, ale ta premia też nie będzie nieskończona. Nasza aktywność w pracy ma określoną ilość godzin. Możemy robić nadgodziny, ale doba też ma określoną ilość godzin. Nasze zdrowie i nasza wytrzymałość też ma swoje granice. Więc w przypadku etatu mamy ten sufit finansowy. Mamy więcej czasu, możemy go wygospodarować na coś dodatkowego, ale finansowo jesteśmy ograniczeni. Druga y, grupa osób, mm, biznes tradycyjny. Ja jestem świetnym przykładem od dwunastu lat prowadzenia biznesu tradycyjnego. Y, wiele osób w moim otoczeniu również. Y, z czym to się wiąże tak pokrótce? Otwiera się firmę, otwarcie firmy w biznesie tradycyjnym wiąże się z niesamowitymi tak naprawdę kosztami. Oczywiście zależy to też od rodzaju, od y, zakresu działań, od kategorii, tak? Od, od tego, jaka jest to branża. Natomiast y, na przykładzie mojej branży, kosmetolog, wyposażenie salonu, inwestycja w lasery, leasingi, kredyty, dzierżawa lokalu lub kupno własnego lokalu, co się wiąże z bardzo dużym kredytem. Koszty utrzymania działalności gospodarczej, wszelkie zusy, wszelkie podatki, utrzymanie pracownika, wypłaty, koszt zakupu materiałów do pracy, bo przecież ja nie pracuję na wodzie. <laughs> No, inwestycja w produkt jest naprawdę tutaj kluczowa w skali miesiąca i jest bardzo, bardzo wysoka, żeby była wysoka jakość usług. Notoryczne szkolenia, już pomijam kwestię studiów, wszystkich szkoleń, które skończyłam do tej pory, ale nie osiada się na laurach po zakończeniu studiów czy po, po kursach, które zrobiłam kiedyś, tylko ja się cały czas dokształcam kilkakrotnie w skali jednego roku, w zakresach, w których ja najczęściej pracuję, dokształcam się, ponieważ zakres tych działań cały czas się zmienia. Są nowe technologie, są nowe materiały, nowe produkty. Cały czas jest tutaj rozwój. I yy, owszem, mam samodzielność, jestem dla siebie szefem. Nie przeczę, w tej branży można naprawdę pięknie zarabiać, Ale co z tego, jeżeli ja kiedyś byłam w pracy sześć dni w tygodniu, praktycznie po dziesięć, po dwanaście godzin od poniedziałku do piątku, po sześć, po osiem godzin w sobotę. Czasami przychodziłam na kilka godzin w niedzielę, bo miałam klientki z zagranicy, które na przykład przylatywały do, tutaj do mojego regionu w sobotę, były tylko w niedzielę, w, nie, w, so, w poniedziałek już wylatywały z powrotem do swojego miejsca zamieszkania. Więc naprawdę zdarzało się, że co druga, co trzecia niedziela ja jeszcze dodatkowo byłam w pracy. Absolutnie moja głowa nie miała kiedy się zregenerować. Ja wracałam do pracy w poniedziałek, ja miałam wrażenie, super, świetna satysfakcja finansowa, ale co z tego, jak ja nie widziałam dzieci, jak ja nie miałam czasu, autentycznie, słuchajcie, miałam takie momenty, że ja nie miałam czasu pójść na zakupy, kupić sobie, nie wiem, jakiś ciuch czy bieliznę, ja wszystko zamawiałam przez internet, bo po prostu ja nie miałam na to czasu. I yy, to jest jedna rzecz, ale jest jeszcze kluczowa rzecz, myślę, że najważniejsza. Jest pięknie, dopóki ja jestem w stanie pracować, dopóki ja mogę pracować. Podaję tutaj swój przykład jako kosmetologa, ale weźmy przykład stomatologa. Czy stomatolog, kiedy nie pracuje, zarabia? Oczywiście może mieć pracowników, ale ja mam w swoim otoczeniu znajomych z branży medycznej, lekarskiej i jedna znajoma ostatnio powiedziała mi: Marysia, z pracownikami jest tak, że on ma poumawianych pacjentów, a on mi rano pisze, że ja mam przejąć jego pacjentów, bo jestem właścicielem gabinetu stomatologicznego, bo jemu dzisiaj nie pasuje przyjść do pracy z jakiegoś tam powodu. I co? I rzucam wszystko i lecę i załatwiam, ogarniam tych pacjentów, bo tutaj chodzi też o renomę gabinetu. I sytuacja jest bardzo porównywalna. Stomatolog, protetyk, ginekolog, mnóstwo innych zawodów w usługach dla człowieka zarabia wtedy, kiedy fizycznie pracuje, ja to nazywam pracą przy fotelu, kiedy fizycznie pracuje, wykonuje swoją pracę dla klienta, dla pacjenta, osobiście lub za pomocą pracowników, ale musi być człowiek, który tą pracę fizycznie wykona. I przyszedł kiedyś taki moment, kiedy ja za nie mogłam, nie było to nic poważnego, ale nie mogłam iść do pracy. Przez dwa dni nie mogłam iść do pracy. Miałam mnóstwo zabiegów poumawianych, wszystko musiałam poprzekładać, poprzesuwać, bo nawet mając pracownika, był to zakres usług, których ja nie mogłam przekazać komuś innemu. Musiałam je ze względu na kwalifikacje, na różne znieczulenia, no, na różne takie specyfiki te, tych zabiegów wykonać mm, osobiście. I musiałam te wszystkie osoby poprzekładać. Części tym osobom pasowało przełożenie terminu. Część mi się całkowicie wykruszyła, więc w tym momencie straciłam też dochód, bo te osoby po prostu poszły gdzieś indziej, bo im zależało konkretnie na tym terminie. Więc kluczowe jest to, że w biznesie tradycyjnym praca najczęściej musi być dopilnowana, wykonana osobiście. A jeżeli jest jeszcze pracą własnych rąk, A nie daj Boże coś się wydarzy, typu na przykład uszkodzenie kończyny, złamanie jakieś, cokolwiek, nie zarabia się w tym momencie, bez względu na to, czy, czy jest się kosmetologiem, czy jest się stomatologiem, czy jest się y, ginekologiem, czy jest się y, chirurgiem, no kimkolwiek z branży takich poważnych zaufania publicznego, po prostu nie ma się możliwości pracy, zarabiania w tym momencie. I takie są wyzwania dzisiejszego biznesu. Mm. I to jest ta pierwsza grupa osób. Teraz jakie jest wyzwanie jeszcze w drugiej grupie, o której wspomniałam wcześniej, czyli tych osób, które już podjęły działania w różnych M L M-ach i stoją w miejscu. Czy znacie takie osoby? Proszę wpiszcie serduszko w komentarzu albo, albo łapkę, żebym widziała, że macie w swoim otoczeniu, znacie takie osoby, albo może sami macie takie doświadczenia, że mimo podjętych przez nie czy przez Was działań w biznesie sieciowym, mija rok, mija półtora, mija dwa, naoglądaliście się, nasłuchaliście się, osoby, które Was zapraszały do firmy, rozciągnęły przed Wami wizję niesamowitych osiągnięć, wyjazdów, pieniędzy, samochodów, nie wiadomo czego, ale Wy tego nie macie. Mija czas i masz poczucie, albo widzisz u kogoś innego, że on jest w jakiejś firmie, z-, związany z jakąś firmą, działa tam przynajmniej, wydaje mu się, że działa, stara się działać, mówi o tym głośno, natomiast nie ma efektów. I teraz dlaczego tak się dzieje? Kluczem jest tutaj, zarówno u osób na etacie w biznesie tradycyjnym, jak i osób, które utknęły gdzieś, stoją w miejscu w biznesie online, czy w ogóle w biznesie sieciowym, bo on nie musi być koniecznie wykonywany online, yy, ale w biznesie sieciowym, kluczem jest tutaj uświadomienie sobie najpierw potrzeby zmiany, a następnie podjęcie decyzji, że zaczynam działać w kierunku tych zmian, żeby było inaczej i żeby było lepiej. I teraz w pierwszej kolejności, co ja bym zrobiła na miejscu tych osób? O, tu piszecie, że macie takie osoby, że znacie takie osoby. Fantastycznie. Ja też w swoim otoczeniu mam takie osoby, które są związane z różnymi firmami i zaczynają przechodzić proces uświadamiania sobie, że zmiana jest potrzebna w swojej głowie, co nie jest łatwe, bo często trzeba, z czym ta zmiana jest związana? Z tym, że rozstajesz się z jakimś człowiekiem, czyli na przykład ze swoim szefem, z sobą samym jako szefem w swoim biznesie osobistym, czyli ze swoim biznesem, ze swoim dzieckiem, które się wydawało po prostu, że będziesz je robić, wykonywać do końca życia.
Yy, albo rozstajesz się z firmą lub liderem, czyli osobą, którą miałaś, miałaś do tej pory za lidera, ale coś nie wychodzi. Coś się w tej pracy nie układa. Po prostu to nie działa w tym punkcie, w tym miejscu, gdzie jesteś. Więc ja zaczęłabym przede wszystkim od tego, żeby znaleźć mentora, znaleźć osobę, która Cię inspiruje, od której czerpiesz wiedzę, od której czerpiesz swoją energię. Inspiracja to jest przekazywanie energii drugiej osobie, żeby ona po pierwsze coś sobie uświadomiła, po drugie, żeby uwierzyła w możliwości i żeby uwierzyła przede wszystkim w samego, w samą siebie, że jest w stanie tych zmian dokonać. Zaczynamy od osoby, która porywa nas w naszym życiu. To mogą być osoby, których e-booki czytacie. To może być ktoś, kogo obserwujecie od jakiegoś czasu w jego pracy. To może być ktoś, którego, na którego live'y na przykład czekacie. <laughs> No tu się uśmieję, bo mam takie osoby, które nawet wczoraj czy przedwczoraj dopytywały mnie, czy ja w piątek będę miała live. Mówiłam, że tak, tylko o troszeczkę innej godzinie niż tak rano o ósmej trzydzieści. Czyli szukamy mentora, osoby, która po prostu porywa cię do życia. Ja bym to już tak nazwała. Sprawia, że ci się chce chcieć, że ci się chce zaangażować, że ci się chce pomyśleć, że ci się chce zastanowić nad tym, co można by było dalej zrobić, bo nie jest okej w tym miejscu, w którym jesteś. Jak już masz taką osobę, obserwujesz ją, słuchasz, czytasz jej materiały, posty, angażujesz się, udostępniasz i tak dalej, to druga rzecz, nad którą zastanowiłabym się, to moje własne po co. Co mnie boli, co mnie gryzie, co mi doskwiera w mojej codziennej tej pracy dotychczasowej, którą wykonuję. Co mi się nie podoba. Jakie jest moje po co, czyli co ja chcę zmienić i po co ja chcę to zmienić, czyli co ja chcę osiągnąć. Czyli na przykład jaki pułap finansowy chciałabym, chciałbym osiągać w swoim życiu, o ile wspomóc swój budżet domowy, czy chciałbym się tak rozwinąć, żeby w ogóle na przykład zastąpić swój biznes tradycyjny, podziękować mu, zamknąć te wszystkie koszty, które się generują na co dzień i po prostu działać inaczej, zarabiać inaczej, mieć poczucie wolności. Czy moim po co jest to, żeby właśnie mieć do dyspozycji swój własny czas, mieć tą wolność, że ja mogę pracować z miejsca, o którym ja zadecyduję, że ja stamtąd będę pracować i wtedy, kiedy zadecyduję, że akurat w tym czasie będę pracować, a w pozostałym czasie będę z rodziną, z dziećmi albo gdzieś sam, sama, gdzie pojadę tam, gdzie będę miała po prostu ochotę. Więc y, pierwsza rzecz, szukamy osoby, która inspiruje i która pomoże mi przejść proces zmiany, przemiany w mojej głowie oraz przemiany takiej zawodowej, finansowej, związanej też z tym, że trzeba się nauczyć nowych kompetencji, nowych kwalifikacji, przejść po prostu nowe etapy w swoim życiu, nauczyć się tego, jak to robić i jak z tą zmianą dobrze żyć.
Drugie, zastanowiłabym się, po co ja mam to zrobić, bo jeżeli sobie narzekam, ale jestem typem człowieka, który lubi sobie ponarzekać, ale nie chce nic zmieniać, to nic na siłę. Natomiast jeżeli masz świadomość, że nie pasuje Ci sytuacja finansowa, którą masz dzisiaj, nie pasuje Ci na przykład atmosfera w firmie, w której pracujesz, bo mam u siebie w strukturze też w firmie, z którą ja działam, osoby, które podjęły decyzję o zmianie swojej codziennej pracy zawodowej na pracę w biznesie sieciowym, ponieważ bardzo męczyła je atmosfera wśród, atmosfera pracy i ludzie, wśród których musiały pracować na co dzień, którymi musiały się otaczać, gdzie tu z jednej strony było wszystko ok, a z drugiej strony jak tylko było jakieś drobne potknięcie, to ludzie po prostu się tym nakręcali, że komuś coś nie wyszło. Są takie miejsca pracy, one są bardzo toksyczne, energia taka negatywna się udziela nam na co dzień i ja już od jakiegoś czasu mam taką tendencję, że jeżeli mam już takie poczucie i wyczuwam, że ktoś oddziałuje na mnie w taki właśnie sposób, to ja odsuwam tą osobę od siebie dla własnego zdrowia, dla zdrowia otoczenia, dla własnego bezpieczeństwa, po prostu dla jakiejś czystości mojej energii, żeby ta energia mi nie siadła, żeby, żeby ta osoba nie kradła w taki brzydki sposób tej mojej energii. Czyli po co? Następnie trzeci element to jest podjęcie faktycznie decyzji o tym, że chcę dokonać zmiany w swoim życiu. I najgorsze, co można zrobić w tym momencie, to dokonywać tych zmian samodzielnie. Kluczowy jest tutaj lider, osoba, twój mentor, ten, kto cię zainspirował w ogóle do tego, żeby myśleć o zmianach, w ogóle do tego, żeby się zastanowić nad swoim po co. I z tym liderem należy działać. Ale zanim się to zrobi, to ja jeszcze bym sprawdziła na bazie mojego doświadczenia dotychczasowego, kim jest ten człowiek, którego ja biorę za lidera. Co on w swoim życiu osiągnął. To znaczy, czy to, o czym on opowiada i jakie wizje rozciąga wokół siebie, rozwoju, zmian, yy, świetnej sytuacji finansowej, yy, wolności osobistej, yy, wolności takiej życiowej, czy on tylko o tym opowiada? Czy to jest rozciąganie wizji? Czy to ma pokrycie w praktyce i w rzeczywistości? Bo prawdziwy lider to jest taka osoba, która roz, rozciągnie przed tobą wizję, pokaże ci, co można osiągnąć i jest od razu też na takim etapie rozwoju u siebie i na takim etapie pracy i na takim osiągnięć, yy, tak, na takim etapie osiągnięć, że jeśli nawet wszystkiego jeszcze nie dokonał, to przynajmniej część z tych rzeczy już ma. Już się może nimi pochwalić, może ci o, nim opo- o nich opowiedzieć, może opowiedzieć o procesie, jaki musiał zajść, żeby osiągnąć te rzeczy.
Co trzeba było dokładnie zrobić, żeby to mieć, ale on już to ma. On jest osobą wiarygodną, on jest praktykiem, taki lider jest praktykiem. On się nie naczytał książek i ci nie opowiada o tym, co można zrobić. A jak zaczynam pytać, okej, to jak ja mam to zrobić, to ktoś mi mówi, no wiesz, rób to tak intuicyjnie, rób to tak przy okazji i będzie super. Wierz w to, co robisz, wierz w siebie i w końcu osiągniesz sukces. Nie, bo mamy takie możliwości, mamy takie techniki, mamy takie, e, dostęp do już takich systemów pracy opracowanych, gdzie ktoś wcześniej zamknięte drzwi już otworzył. Ty nie musisz wymyślać tego, co już zostało przez inne osoby opracowane od nowa, bo zajmie ci to lata. Ja nie mówię, że ci się nie uda, bo z pewnością przy dużym zaangażowaniu wcześniej czy później osiąga się sukces. Ale po co wytwarzać coś samemu od nowa, jeżeli są ludzie, którzy już to opracowali, są praktycy, którzy już według określonych systemów pracują, działają i działają skutecznie. Więc te cztery elementy. Znajdź mentora, osobę, która Cię inspiruje, która pomoże Ci w procesie zmian, w Twoim procesie zmian, bo to będzie proces, który będzie zachodził w Twojej głowie i w Twoim życiu, nie w czyimś. Nie w krytyce rodziny czy sąsiadów, nie w podpytywaniu znajomych, a co Ty myślisz, że Tobie się to uda? To na pewno jakaś piramida, to na pewno nie, to w ogóle nie ma szans. To jest bardzo poważny proces zmian, ponieważ dużo osób dookoła będzie Ci próbowało udowodnić, że nie masz szans na taką zmianę. Ale jak najbardziej mówię Ci, że masz, dlatego że mnóstwo osób wokół mnie, mnóstwo osób, których znam, którymi ja się otaczam, mnóstwo osób już u mnie w strukturach dokonało takich zmian. To są osoby, które jeszcze miesiąc czy dwa miesiące temu zastanawiały się, jak to zrobić, żeby mieć do swojego domowego budżetu dodatkowe osiemset czy tysiąc złotych. Dzisiaj są to osoby, które po dwóch miesiącach na przykład działań, zaangażowania i ułożenia konstruktywnego planu działania mają dwa, dwa i pół tysiąca złotych w swoim y, portfelu i same są po prostu w szoku, jak to działa i jak to się dzieje. Znajdź mentora, osobę, która Cię inspiruje. Zastanów się, po co potrzebujesz tych zmian, co Cię gryzie w Twoim życiu najbardziej, co Ci przeszkadza, czego masz już dosyć, co Ci się nie podoba. Jeśli masz poczucie, że utknąłeś, utknęłaś gdzieś w jakimś punkcie i nie masz szans się ruszyć. To jest Twoje po co. Podejmij decyzję w swojej głowie, że chcesz naprawdę tej zmiany, co się wiąże z zaangażowaniem, co się wiąże też ze zmianą różnych nawyków. To jest cały proces, przez który przeprowadzi Cię czwarty kluczowy element, czyli Twój lider. I najpiękniej, najcudowniej byłoby, gdyby to był lider mający gotowy system pracy, w który od razu zacznie Cię wdrażać i który ma swoje osiągnięcia.
który nie działa w jakimś biznesie od wielu, wielu miesięcy, roztacza wizję, ale jeszcze nic nie osiągnął. To już musi być osoba, która ma doświadczenie w praktyce i będzie potrafiła Ci pokazać, jak dojść do tych miejsc, do tych punktów, o których Ty marzysz i o których on Ci opowiada. Wielka prośba, jeżeli masz osoby, które, którym ten live mógłby się przydać, które również poszukują w swoim życiu zmian, to dodaj najpierw tą osobę do tej grupy Biznes Sieciowy Online, ponieważ jest to grupa zamknięta i mm, oznacz tą osobę po dodaniu i po zaakceptowaniu przez administratorów, za, e, oznacz ją w komentarzu pod tym live'em, wówczas Facebook poinformuje ją, że taki materiał do odsłuchania na nią czeka. I druga moja wielka prośba, napisz proszę w komentarzu, co zabierasz dzisiaj ze sobą z tego live'a, co dzisiaj zrobiło na tobie ogromne wrażenie, co spowodowało, że coś ym, no, tak się poruszyło w twojej głowie, w twoich myślach. Napisz proszę w komentarzu jedną rzecz, yy, którą zabierasz dzisiaj ze sobą z tego live'a, która dla ciebie jest bardzo ważna i która przyda się albo tobie, jeśli chodzi o proces zmian, albo być może osobom, którymi się opiekujesz, bo już na przykład działasz w jakimś biznesie sieciowym, ale nie do końca Wam się ta, ta współpraca czy te działania układają. Będę wdzięczna za komentarze, będę wiedziała, e, jakie są Wasze potrzeby, jakie są Wasze przemyślenia i w czym byłam w stanie dzisiaj e, Tobie i Tobie i Tobie pomóc. Dzięki serdeczne, życzę Wam udanego piątku, udanego weekendu, długiego weekendu i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.